Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Grzegorz Tatoń, reprezentuję Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego. Poproszono mnie o prezentację na temat sposobu prowadzenia badań naukowych, w szczególności jeśli chodzi o oddziaływanie pól na organizm człowieka. Jeżeli chodzi o ten problem, to znaczy oddziaływania pól elektromagnetycznych na nasze zdrowie, to mam wrażenie, że temat ten jest coraz bardziej aktualny albo bardziej gorący w ciągu ostatnich kilku lat. Od około 2016 roku, tutaj tą datę podkreśliłem, widzą Państwo, bardzo proszę zwrócić uwagę, że ona jest tutaj na fioletowo i to 2016 rok. Od tego czasu mniej więcej zajmujemy się badaniami wpływu pola elektromagnetycznego na zdrowie. Wtedy zaczęły się prace nad, no, zaczęły się troszkę wcześniej, ale wtedy już trwały prace nad przygotowaniem tak zwanej ustawy 5G, czy mega ustawy 5G, która miała regulować kwestie związane z telekomunikacją w naszym kraju. I z racji tego, że zostaliśmy poproszeni o udział w całej tej dyskusji, to staliśmy się równocześnie świadkami, uczestnikami tej, delikatnie rzecz ujmując, dyskusji, ja bym powiedział nawet w pewnym sensie jakiegoś konfliktu. Uczestnictwo w tych spotkaniach pomiędzy przedstawicielami administracji państwowej, samorządów, mediów i organizacji społecznych, tak zwanej strony społecznej, nasunęło mi kilka takich wniosków natury ogólnej na temat postrzegania przez społeczeństwo pracy naukowców i nauki w ogóle. Wydaje się, że przynajmniej część problemów, które pojawiają się w tego typu dyskusjach, w debacie o wpływie pól na zdrowie, wynika nie tylko z niezrozumienia samego oddziaływania czy mechanizmów oddziaływania pól na organizm człowieka, ale również z niezrozumienia sposobu, w jaki działa współczesna nauka. Przy czym chciałbym podkreślić, że niezrozumienie to nie dotyczy tylko strony społecznej, dotyczy wszystkich stron, które biorą udział w debacie. Chciałbym to rzeczywiście podkreślić tutaj, bo bardzo często spotykam się z takim podejściem, że to społeczeństwo nie rozumie, ale tak naprawdę to chyba nikt tego do końca nie rozumie. Więc tak, prowadzimy w zakładzie badania mniej więcej od 5 lat na temat wpływu pól elektromagnetycznych na zdrowie i postawiliśmy sobie takie w zasadzie dwa cele. Po pierwsze, poszukiwanie obiektywnych parametrów, które pozwoliłyby na opis ilościowy i obiektywny wpływu pól elektromagnetycznych na zdrowie. No i w ramach tego pierwszego zadania próbowaliśmy badać wpływ tego pola na zmienność rytmu serca i ciśnienia krwi, na zmysł słuchu. W niedługim czasie mamy zamiar Zacząć badania nad zmysłem wzroku. Badaliśmy zmiany temperatury, jakie powodowane są taką zwykłą rozmową telefoniczną na powierzchni skóry twarzy i ucha. Próbowaliśmy oceniać, czy pola mają wpływ na zdolności psychomotoryczne w warunkach, kiedy te pola są obecne. I taki drugi temat związany jest z badaniem zjawiska elektrowrażliwości, czy nadwrażliwości elektromagnetycznej, jak to się powszechnie mówi. Chodzi tu o oszacowanie skali zjawiska w naszym kraju, określenie objawów, źródeł, no i zbadanie tej takiej specyfiki elektrowrażliwości w naszym kraju, można powiedzieć. Jeżeli chodzi o takie dotychczasowe wnioski, które płyną z tych badań, oczywiście ciągle je prowadzimy, będziemy prowadzić na pewno w przeciągu najbliższych kilku lat. To jest pierwsza sprawa, nie udało się z tych czynników, które badaliśmy, znaleźć takich, które by rzeczywiście pozwalały w sposób ilościowy i obiektywny opisywać wpływ pól na organizm. No poza w zasadzie jednym, czyli zmianami temperatury powierzchni skóry, też żeśmy zaobserwowali. Tutaj mają Państwo przykłady takich termogramów ucha osoby badanej przed i po rozmowie telefonicznej. Natomiast trzeba tu powiedzieć wyraźnie, że nie wiadomo, czy istotnym czynnikiem w tym przypadku jest oddziaływanie pól. To znaczy dotychczasowe wyniki nie potwierdziły tej istotnej statystycznie zależności między rozmową a podwyższoną temperaturą. To podwyższenie wynika z innych czynników niż bezpośrednie oddziaływanie pola elektromagnetycznego. Natomiast co trzeba powiedzieć, dotychczasowe wnioski skłaniają raczej do takiego wniosku, że oddziaływanie PEM raczej PEM, ja tutaj będę używał tego skrótu, pola elektromagnetyczne, w domyśle z zakresów częstotliwości radiowych, bo tym się zajmujemy. Więc oddziaływanie tego pola czy nadwrażliwość nie jest raczej efektem realnego fizycznego oddziaływania pola na organizm, ale u jej podstaw raczej chyba leżą mechanizmy psychologiczne. Tak na ten moment bym powiedział, natomiast tak jak powtarzam, badamy ciągle problem i na całym świecie się go zresztą bada. Efekty tych naszych badań dotychczasowych tutaj wylistowałem publikacje, które udało nam się opublikować. Proszę zwrócić uwagę, tutaj też podkreśliłem daty fioletowym. Pierwsze publikacje zaczęły się pojawiać mniej więcej w roku 2018, czyli 2-2,5 roku po rozpoczęciu badań. Natomiast takie publikacje, które już w świecie naukowym są bardziej znaczące, czyli publikowane są w recenzowanych czasopismach, to jest rok 2020. To jest jeden z efektów, które mogą Państwo zaobserwować w tym sensie, że badania naukowe przynoszą efekty, ale wymagają troszkę czasu. Jeśli chodzi o te interesujące wnioski natury ogólnej na temat postrzegania nauki, procesu tworzenia nauki, zdobywania czy poszerzania wiedzy, Udało mi się napisać taki artykuł, który mogą Państwo znaleźć na stronie Instytutu Łączności. Tutaj jest adres do tego artykułu, do tego tekstu. Bardzo zachęcam do jego zapoznania się z nim, jeżeli kogoś temat zainteresuje. Tą prezentacją, czy ta prezentacja jest bardziej takim skrótem tego, co tam napisałem. Tam napisałem <laughs> znacznie, zawarłem znacznie więcej tych takich moich obserwacji na temat sposobu postrzegania nauki przez społeczeństwo. Takie podejście czy postrzeganie nauki można by zawrzeć w takich trzech postawach, które tu starałem się scharakteryzować takim podejściem wyrażonym w takiej sentencji. Tutaj Johnson and Smith opublikowali w Important Scientific Issues artykuł, w którym pokazali, że wzrost liczby białych samochodów na ulicach koreluje ze wzrostem liczby powikłań pogrypowych. No to wniosek jest taki, trzeba wprowadzić przepisy zabraniające produkcji i sprzedaży białych aut. I to jest mniej więcej takie podejście, jakie reprezentują najczęściej przedstawiciele organizacji społecznych albo mediów. To znaczy pojawia się jakiś artykuł w świecie naukowym, w czasopiśmie naukowym, ktoś podchwyci ten temat, pokaże go szerszej publiczności i wtedy zaczyna się dyskusja, czy nie podjąć jakichś konkretnych działań, bo naukowcy, najchętniej amerykańscy, kiedyś rosyjscy, czy radzieccy, przepraszam, pokazali, że coś tam się dzieje i trzeba w takim razie przeciwdziałać. No jest to niewłaściwe podejście. Co złego albo właściwie niewłaściwego jest w takim podejściu? No przede wszystkim, żeby brać pod uwagę poważnie artykuł, trzeba się nad nim zastanowić, nad jego jakością. Nie wiemy, czy ci panowie, którzy napisali ten artykuł, stosowali właściwą metodologię, czy dysponowali właściwym warsztatem, czy istotne problemy naukowe, to po polsku trochę mniej naukowo brzmi, nowe, important scientific issues bardziej naukowo brzmi, czy to jest dobre czasopismo, czy w jaki sposób ocenić jakość tego czasopisma, jak ją określić, czy artykuł podlegał recenzjom, czy nie podlegał. Dalej, czy panowie, którzy popełnili ten artykuł, są fachowcami w swojej dziedzinie, czy zajmują się zupełnie czymś innym. Dalej, czy te wyniki prezentowane możemy odnieść do jakiegoś szerszego kontekstu naukowego, czy jest więcej takich prac, czy jest pojedyncza, czy jest więcej takich, które przeczą tej tezie. Dalej, czy można te wyniki odtworzyć, czy one były odtwarzane przez innych badaczy. I tutaj tych problemów jest więcej, ja tylko wyświetlam tutaj Państwu na tym slajdzie kilka. Więc nie wolno podejmować decyzji na podstawie takiego wyrwanego z kontekstu dyskusji naukowej artykułu, nawet gdyby panowie byli wybitnymi specjalistami, którzy dostali Nagrodę Nobla. I nawet gdyby to Important Scientific Issues miało wysoki impact factor, czyli taki parametr określający jego jakość.
Podchodzimy w pewnym sensie do nauki w tym momencie jak do magii kiedyś ludzie podchodzili. Dzięki Bogu teraz ludzie już nie wierzą magikom, wierzą bardziej nauce i zaufanie społeczne dla naukowców jest na dość wysokim poziomie. Natomiast może mieć taką konsekwencję, że każdy artykuł, który został opublikowany w czasopiśmie naukowym, może stać się objawieniem, no i takim przyczynkiem do jakiejś szerokiej dyskusji. No bo zostało wydrukowane w czasopiśmie naukowym. Tymczasem trzeba pamiętać jedną rzecz. Uprawianie nauki to jest zadawanie sobie pytań. Prowadzimy badania, próbując odpowiedzieć na te pytania, następnie je publikujemy, ale nie zawsze odpowiedzi, które uzyskujemy, są prawdziwe. Może się zdarzyć, że ktoś inny, kto podejmuje podobne badania, dostaje zupełnie inne wyniki, całkowicie sprzeczne z naszymi. To może być konsekwencją na przykład innej metodologii, metodyki, którą zastosowali. A niekiedy może to być efektem jakichś czynników losowych, nie wszystkie jesteśmy w stanie zawsze kontrolować. I takie rozbieżności w nauce są zjawiskiem naturalnym. Dzięki nim dokonuje się postęp, bo naukowcy we własnym gronie nad tymi rozbieżnościami dyskutują i z tego wyłania się coraz bardziej spójny obraz rzeczywistości. Natomiast ta dyskusja naukowa we współczesnym świecie, kiedy dostęp do informacji jest bardzo powszechny i łatwy, przenika poza świat naukowy, do mediów społecznościowych, do polityki, finansów. I teraz problem polega na tym, że przedstawiciele tych dziedzin nie zawsze rozumieją ten mechanizm tej dyskusji naukowej, na bazie której tworzy się wiedzę, pogłębia się tą wiedzę. Czyli wyrywanie takich pojedynczych doniesień naukowych z kontekstu tej naukowej dyskusji może prowadzić do nieporozumień i nieuprawnionych wniosków. I tak właśnie jest. Najczęściej tak właśnie jest. Ilość informacji, która powstaje w świecie naukowym, jest nieprawdopodobna, jest nie do ogarnięcia. Niech Państwo zwrócą uwagę, Wikipedia podaje, że na świecie jest około 54 tysiące czasopism naukowych. Rocznie powstaje około miliona publikacji recenzowanych, to znaczy takich, które podlegają procesowi recenzenckiemu. Próbowałem oszacować, jaka część tych artykułów mogła być związana z oddziaływaniem pól na zdrowie i wpisałem do PubMedu, to jest taka baza publikacji naukowych, hasło Electromagnetic Field. Dostałem 29 tysięcy wyników od 1918 roku. Co roku powstaje rzędu 1200 publikacji, które odpowiadają temu terminowi, który wprowadziłem. Więc można by sobie wyobrazić, że w zasadzie w publikacjach naukowych mogą Państwo znaleźć tekst, który popiera dowolną tezę na dowolny temat. No i teraz mogą sobie Państwo wyobrazić, co się dzieje, kiedy wyrywamy taki tekst z kontekstu tej dyskusji naukowej. Na przykład dziennikarz znalazł artykuł, który się pojawił ostatnio nawet w jakimś recenzowanym dobrym czasopiśmie, no i zapoznaje resztę społeczeństwa z tym artykułem i wtedy zaczyna się tak dyskusja, na przykład na temat tego, czy pola oddziaływują, czy nie oddziaływują.
Druga taka postawa, no tu ją tak szybko scharakteryzowałem takim zdaniem, że wie pan, no zainstalowali mi na pobliskim kominie maszt 5G i od tego czasu łamie mnie w kościach. Proszę mnie zbadać i wystawić mi takie zaświadczenie, że ten maszt powoduje moje dolegliwości, a ja już będę tam wiedział, co z tym zrobić, do jakiego sądu się z tym udać i tak dalej. Co niewłaściwego jest w takim podejściu? No takie przekonanie, że naukowcy i lekarze dysponują narzędziami, które pozwalają powiązać moje dolegliwości z oddziaływaniem pól elektromagnetycznych. Przy czym to nie jest prawda. Nie da się tego, poza nielicznymi wyjątkami. Takimi nielicznymi wyjątkami są wypadki, kiedy podlegamy naprawdę działaniu pól elektromagnetycznych o bardzo wysokich natężeniach, o wysokich gęstościach mocy. Wtedy rzeczywiście możemy doświadczyć takich skutków natychmiastowych i możemy je wtedy powiązać ze źródłem. Dalej, no, autor takiej wypowiedzi skorelował swoje dolegliwości z faktem instalacji masztu telefonii komórkowej. Przy czym korelacja nie zawsze oznacza istnienie zależności. Znaczy jemu się może wydawać, że od tego czasu, natomiast czynników, które powodują jego objawy, może być całe multum i my nie jesteśmy w stanie ich wszystkich określić. Wreszcie nie potrafimy ilościowo i obiektywnie określić tych objawów, czy one rzeczywiście są, czy temu panu, czy tej pani wydaje się, że one są. Więc ten typ niezrozumienia, który tutaj starałem zilustrować, dotyczy bardziej społeczeństwa, ale nie tylko w sumie. Trzecia taka postawa to jest postawa, która charakteryzuje najczęściej administrację, samorządy, ale też po części media i po części społeczeństwo. Słuchajcie, mam świetny pomysł, zbadajcie wpływ pól elektromagnetycznych na zdrowie. We środę na przykład spotkajmy się i pokażecie, co wychodzi. To jest takie podejście, które traktuje nas, naukowców, jako w pewnym rodzaju magików. To znaczy, no po pierwsze nie wymyśliliście tego, że można to badać, więc ja wam tu podsuwam świetny pomysł, a wy teraz to zróbcie. To znaczy sięgniecie do swojej szafy, wyciągniecie swoje narzędzia i zbadacie i będziemy wiedzieli w końcu, tak? Proszę Państwa, no to nie jest na pewno nowy temat. To jest temat, który jest badany przez dziesiątki tysięcy ludzi na świecie. No, ponieważ ciągle są wątpliwości, to znaczy, że to temat jest nieprosty. Czyli to takie oczekiwanie troszkę od naukowców, że zabawią się w czarodziejów i dadzą nam odpowiedź na każde możliwe pytanie. No to tak nie działa. Jeśli chodzi o badania naukowe, to najczęściej w ogóle trudno określić termin, kiedy się coś uda zrobić i czy w ogóle się uda zrobić. No i tutaj jeszcze taka uwaga, no badań się nie wykonuje bezkosztowo. No koszty, pozyskanie środków na badania to jest dodatkowy problem, bardzo, bardzo trudny. Więc jak prawidłowo przeprowadzić badania? No, mamy ograniczony czas, więc ja tutaj tylko tak zasygnalizuję te najważniejsze rzeczy. Tak, prawidłowo i precyzyjnie zdefiniować problem, który chcecie zbadać. Dalej, sprawdzić, co do tej pory o tym problemie udało się ustalić, na temat tego problemu udało się ustalić. Dalej, zorganizować zespół specjalistów, którzy zajmą się problemem.
Dalej, określić rodzaj badań i scharakteryzować grupę ludzi, gdyby to miały być badania na ludziach, a takie badania w medycynie najczęściej się chyba przeprowadza. Dalej, zgromadzić niezbędne fundusze i zapewnić zaplecze aparaturowe. I tutaj taki punkt, z którego bardzo rzadko ludzie zdają sobie sprawę, wystąpić o zgodę Komisji Bioetycznej na przeprowadzenie projektu. W przypadku badań na ludziach, ale nie tylko, na zwierzętach również, na materiale biologicznym, na danych, które kiedyś tam były zgromadzone w diagnostyce, trzeba uzyskać zgodę Komisji Bioetycznej. Dalej, jeżeli już mamy to wszystko, zrekrutować grupę ochotników, to też nie jest proste. I dopiero wtedy możemy przeprowadzić badania, opracować ich wyniki i na końcu je opublikować. Widzą Państwo, że tych punktów, które tutaj wypisałem, jest kilka. Ich kolejność niekoniecznie musi być taka, jak wypisałem. No można na przykład najpierw gromadzić, nie no, fundusze najpierw gromadzić nie, musimy wiedzieć, co chcemy robić, prawda? Czyli problem musi być dobrze zdefiniowany. I teraz właściwie na każdy z tych punktów można by tutaj opowiadać bardzo długo. Weźmy na przykład ten pierwszy, prawidłowo i precyzyjnie zdefiniować problem, który chcecie zbadać. Już na tym poziomie można spotkać się z problemami. No bo niech Państwo zwrócą uwagę, gdybyśmy zapytali, czy PEM są szkodliwe dla zdrowia, to jest źle sformułowane pytanie, bo na to pytanie odpowiedź z całą pewnością brzmi tak, są szkodliwe. Ale tak naprawdę to jest kwestia warunków, w których te promieniowanie na nas działa, to znaczy jego charakterystyki, sytuacji, w której się znaleźliśmy. Dalej, badanie wpływu pól na zdrowie. To jest źle sformułowany problem. To może być dobre sformułowanie na przykład na zakres zagadnień, którymi się zajmujemy generalnie, natomiast nie możemy realizować projektu naukowego, który w ten sposób został sformułowany. Trzeba doprecyzować, jakich pól, o jakiej charakterystyce, jakie aspekty zdrowotne chcemy badać. Bardzo często spotykam się z takim pytaniem, czy wpływ technologii 5G na zdrowie został zbadany? No i tutaj to znowu jest źle sformułowane pytanie, dlatego że my nie badamy wpływu technologii, tylko wpływ czynników, które ta technologia wytwarza, którymi na nas oddziaływuje. No przykład takiego troszkę lepiej sformułowanego zagadnienia, czy pola elektromagnetyczne o częstotliwościach i polaryzacjach stosowanych w sieciach 5G przy natężeniach używanych w praktyce mają niekorzystny wpływ na zdolność koncentracji dzieci i młodzieży. No i tu mamy zdefiniowaną charakterystykę pola, które będziemy badać, ale również scharakteryzowaną grupę, którą będziemy badać, ale również ten punkt końcowy, czyli ten efekt, który będziemy chcieli badać. Ja tutaj podkreśliłem słowo niekorzystny, bo już to słowo niekorzystny może wprowadzić pewne zamieszanie. No, badaliśmy tutaj grupę pań i zadaliśmy pytanie, czy uważają, że pola elektromagnetyczne działają na ich zdrowie.
W domyśle niekorzystny, no bo nikt się nie spodziewał, że którakolwiek z nich odpowie, że korzystny, ale pro forma, tak troszkę na wyrost, żeśmy dali możliwość do wyboru. Korzystny, niekorzystny, nie wiem, nie mam zdania. I proszę sobie wyobrazić, że część pań odpowiadało, że korzystny. Więc w tym momencie już sformułowanie niekorzystny wpływ jest niewłaściwym sformułowaniem. Dalej, sprawdzić, co do tej pory wiadomo z literatury. To jest trudny problem, dlatego że pokazałem Państwu, to jest cały ogrom informacji, z którymi możemy mieć do czynienia. Trzeba odfiltrować te dobre publikacje od tych złych. I tu pojawia się niebezpieczeństwo braku obiektywizmu. No, naukowcy są tylko ludźmi. Każdy lubi, kiedy poparty jest jego światopogląd, prawda? Więc tutaj może być takie niebezpieczeństwo, że chętniej wybieramy w takich przeglądach te publikacje, które popierają nasz punkt widzenia. I to ma szczególnie jest niebezpieczne wtedy, kiedy naukowcy dostają zlecenie wykonania jakiegoś raportu. Bo tutaj możemy tak nieszczęśliwie jakoś, czy nawet czasami pozaświadomie kierować swoje wybory w kierunku tych publikacji, które potwierdzają nasz pogląd na świat. Więc tutaj trzeba mieć taką umiejętność krytycznego spojrzenia na pracę innych, ale i też na swoją własną. Zorganizować zespół specjalistów. Proszę Państwa, no, problem pól elektromagnetycznych i działania ich na zdrowie jest problemem interdyscyplinarnym. Nie powinni go badać sami lekarze, natomiast bardzo często mogą Państwo spotkać się z takim poglądem, że no lekarze powinni badać wpływ na zdrowie, bo oni się na tym znają. Ale okej, na zdrowiu tak, ale oni nie znają się na oddziaływaniu pól na materiał, na materię ożywioną, na nasz organizm. Oni nie potrafią tych pól mierzyć, nie potrafią ich wytwarzać. Więc nie są w stanie sami lekarze przeprowadzić tego rodzaju badań. Najczęściej, kiedy stawiamy sobie tego rodzaju problemy, musimy stworzyć jakiś zespół, który będzie takie badania prowadził. To jest kolejny problem. Kolejny problem to jest metodyka badań, czy na zwierzętach, czy na ludziach, jakie grupy, jakie punkty końcowe, czyli jakie efekty będziemy chcieli badać, wpływ jakich czynników, w jaki sposób to mierzyć, w jaki sposób to opracować statystycznie. Zgromadzić niezbędne fundusze. Proszę Państwa, tutaj może zaskakującym będzie takie stwierdzenie, że uniwersytety właściwie ich głównym zadaniem jest kształcenie, a nie działalność naukowa. I w naszym kraju w szczególności na tą działalność naukową uniwersytet właściwie nie ma pieniędzy, musi je w jakiś sposób pozyskiwać. No pozyskiwać przez swoich pracowników, przez naukowców. Fundusze trzeba umieć pozyskać, trzeba je pozyskiwać. No skąd? No różne są możliwości. To mogą być instytucje państwowe, czyli granty, mogą być fundacje, może być przemysł.
I oczywiście, jeżeli to jest przemysł, w szczególności jeśli chodzi o oddziaływanie pól na zdrowie, no to przemysł jest najbardziej podejrzany i może budzić wątpliwości, czy wyniki takich badań finansowanych przez przemysł, czy firmy telekomunikacyjne budzą wątpliwości z pewnością co do bezstronności uzyskiwanych wyników. Natomiast muszę Państwu powiedzieć, że w zasadzie każdy z tych źródeł finansowania może budzić wątpliwości. Jeżeli to są środki publiczne, to one są przez kogoś przyznawane. Ktoś tym w jakiś sposób kieruje. I to też nie jest tak do końca, powiedziałbym, sprawa czysta. A kontrola wydatkowania pieniędzy dla nas naukowców jest problematyczna w tym sensie, że stwarza dodatkowe problemy takie administracyjne. Musimy pozyskiwać faktury, musimy je rozliczać, podpisywać. Wiedzą Państwo, no to wszystko jest skomplikowane, no to musi być, nie ulega wątpliwości, natomiast to wszystko wpływa na terminy, na czas, w jakim możemy uzyskać wyniki, w jakim możemy te wyniki opublikować. Proszę Państwa, tu jest oczywiście wiele, wiele, wiele innych aspektów, na przykład aparatura, którą czasami trzeba zakupić, którą trzeba wytworzyć, pożyczyć, bo nie zawsze ją mamy. No przecież pracujemy nad niezbadanym, tak? Czy czasami trzeba wytworzyć nowe narzędzia do badania problemów, których wcześniej żeśmy nie badali. Trzeba pozyskać zgodę komisji bioetycznej. To jest bezwzględne, to jest ważne, tak powinno się działać, żeby nie zrobić komuś krzywdy. Natomiast to stwarza znowu masę problemów, dlatego że wydaje mi się osobiście, że przepisy, które związane są z pozyskiwaniem tej opinii czy zgody komisji bioetycznej, bywają coraz bardziej absurdalne i czasami uniemożliwiają wręcz badania. Dobrze, proszę Państwa, nasz czas w zasadzie upłynął, więc ja będę kończył. Więc tutaj mamy jeszcze kilka tych czynników. Może warto zwrócić uwagę na to, co tutaj wytłuściłem na tym slajdzie, że nauka praktycznie zawsze posługuje się prawdopodobieństwem, że pewne prawdy są w istocie prawdami. Nawet mierząc temperaturę, my mówimy, temperatura jest 36,6 plus minus 1 stopień. To znaczy, że z prawdopodobieństwem pewnym określonym ta temperatura znajduje się w tym przedziale. I w zasadzie wszystkie opinie, stwierdzenia naukowców działają na podobnej zasadzie. My mówimy o pewnym prawdopodobieństwie, że pewne fakty są faktami. Dobrze, publikacje wyników i wnioski. Proszę Państwa, niestety troszkę za mało czasu mam, żeby opowiedzieć tutaj o tych bardzo skomplikowanych w sumie rzeczach. Z mojego punktu widzenia, może opinia kogoś innego jest inna. Ale chciałbym podkreślić, że prowadzenie badań naukowych jest nieco bardziej skomplikowane niż wydaje się osobom niewtajemniczonym i odbiega od takiego stereotypowego postrzegania naukowców i świata nauki.
I że świadomość tych ograniczeń, z którymi my, naukowcy, mamy do czynienia w prowadzeniu badań, może rzucić światło na kwestię oceny doniesień naukowych, które czasami leżą u podstaw takiej dyskusji czy konfliktów. I tutaj wydaje mi się, że wpływ PEM na zdrowie jest świetnym tego przykładem, czyli również w kontekście wpływu PEM na zdrowie. Dziękuję serdecznie. Jeżeli będą pytania, mam nadzieję, że będą, to chętnie odpowiem w dyskusji panelowej. Dziękuję.